Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Corle, zapraszam do 27 odcinka Zagrajmy w Batman Arkham Knight. No dobra, mamy znaleźć chyba generator, jeszcze tutaj szybko podejrzę. Zbadaj generator. Zbadaj? No dobra, zbadamy generator, niech i tak będzie. Tylko gdzie on może się kryć? Gdzieś z tamtej strony wygląda na to. Przynajmniej tam nas wołają. Nie będziemy patrzeć na te czołgi, bo to niestety przykry dla nas widok. Przynajmniej z perspektywy naszych przyjaciół, ale myślę, że tutaj spokojnie możemy gdzieś się zatrzymać. Jeszcze zbadam teren może najpierw. Czy nie kręcą się tu ludzie?
Oracle, the generator's destroyed.
Damn it! Okay, there's a backup in the underground parking garage, but it should have come online.
On my way.
Looks like the parking garage entrance below you is jammed open. You can access the generator from there.
Brama przede mną. Przede mną nie ma żadnej bramy, co najwyżej woda, ale pewnie zakładali, że powinienem być już na dole, skoro tak daleko doszedłem. To się chyba nie zabije, chociaż widziałem niestety jakiś helikopter tutaj. Więc muszę uważać. Mimo wszystko, dobra, przypuszczam, że zejście jest gdzieś niżej tutaj. Więc zejdźmy. Podoba mi się ta muzyka, już wcześniej ona grała. Czyżby to była ta brama? Zobaczymy. Już tak jakbym miał wejść do niej z drugiej strony, albo chyba to jest ta brama standardowa, gdzie tu zazwyczaj wjeżdżaliśmy naszym pojazdem. Okej, problem tylko, że ktoś pilnuje tej bramy i nie wiem, czy nasze urządzenie do zdalnego hakowania może zatrzymać na moment. No to dobrze. Schodzimy na dół. Okej, i rzeczywiście ktoś wyważył, choć niestety
You got enough C4 there? We're supposed to disable the generators, not send them into space. We're not taking any...
za dobrze to nie wygląda.
I should power up the generator to get the Batmobile out of GCPD.
Just like you ordered.
Okej, jest cała banda tam, nie mam się czego chwycić tutaj niestety. A raczej nie podoba mi się wizja, w której wchodzę i walczę z nimi tak na chama. No dobra, to Batman, czyli mnie zobaczyli. I okej, spróbujemy tutaj w takim razie jak najdłużej przeżyć, chociaż tak jak mówiłem, nie widzę tego za bardzo, ale skoro gra sugeruje, że jesteśmy w stanie to zrobić, dobra, tam ktoś leży. Tam komuś, o właśnie, nie tak chciałem to zrobić, ale spróbujemy jak najdłużej. Tego bym, no właśnie, chętnie powalił paralizatorem. Jak nie ma medyków, to może nie będzie tak źle. Tutaj kogoś dowalimy razy dwa. Przydałaby się też jakaś pomoc, nie ukrywam. Okej, szok za szok. Myślę, że w ten sposób niech to będzie. Dobra, odejdź od tego szokera tam. Szybko podnieść coś z ziemi może. O właśnie, replay. Dobra, strzelaj do niego, nie w tę stronę. No prawie się udało. Dobra, znowu nie w tę <laughs> stronę. No to będzie naprawdę dla wielu bolesne doświadczenie, choć dla nas też, kurczę, ci z szokerami Nie są najwygodniejszym przeciwnikiem. Strzel tu w kogoś. A ty co się do mnie tak... O! Uciekam stąd. Ty wybuchaj tam. A tu muszę uważać, bo jeszcze jeden ktoś jest chyba z impulsami. Mam nadzieję, że już nie, ale mimo wszystko trzeba uważać. Czemu ja nie mogę podnieść tych fajnej maszynki do robienia impulsów? Dobra, uciekaj, uciekaj! No dobra. Może być i tak. Cios krytyczny znów.
I can power up the backup generator to get those doors open.
Niewiele brakowało, byśmy padli, no ale okej. Ciekawe, kto ich pozbiera i zabierze do więzienia. Dobra, bo nie czytałem, co Batman tam miał do powiedzenia. Mam w to strzelić? No ładnie. Spróbujemy tak. Chyba tak.
If I shut off the generator, the precinct will lose power.
No to ładujemy. Wszystkie tak naładować? Raz, generator, dwa. Wygodnie, jakby to tak działało w życiu. <laughs> Ale może to tak bardziej trzeba traktować jako rozrusznik. O.
Oracle, the backup generator is online.
Good. Let's get you out there. Head to the car and I'll... What? No way!
What is it?
A vulnerability in the militia's network. Idiots. I think I can hijack their drones.
Good. Get ready for a fight.
Zabrzmiało tak, jakby stało się coś niedobrego, a nie coś dobrego. Ale tak, to zrozumiałem dobrze, to drony mają potężną lukę, dzięki czemu wyrocznia będzie mogła przejąć nad nimi kontrolę, a ja mogę wyjechać.
Ready, Batman?
Ready, Oracle.
I'll be out there fighting alongside you.
5, 3, 1.
4, 2, Let's finish this.
Okej. Na początek to...
Drone moving to flanking position.
Albo może nie na początek, tak.
Come on, Batman.
Póki...
If we don't get out there and draw their fire, they're gonna bring down the building.
O! Dobra, ja chciałbym się tylko tutaj jakoś doładować, więc po co mam się tam wychylać, jeżeli nie ma takiej potrzeby? Ale najlepsze jest to, że jak pojadę kawałek do przodu, to już się wycofać nie mogę.
Batman, we can't hold out for much longer. If we don't stop them, they'll destroy the precinct.
O, dzięki kolego. Pozwolisz mi, mam nadzieję, doładować mą moc. Może jeszcze kawałek. O! To wygląda tak, by już mógł tu strzelić? Nie, chyba nie może dalej.
I'm coming for you.
3, 1.
2, Let's finish this.
No dobra, wygląda na to, że tej wojny nie wygramy siedząc w garażu. Tutaj stoi jakaś pucha, okej, tu strzelają do mnie. No i właśnie, najgorsze są te samoloty, jak i te rakiety, które nadlatują tutaj z różnych stron. Dobra, to jest tym namierzaniem. Wyrocznia, nie miałaś mi jakoś pomagać?
Initiating hack.
Okej, no to hakuj szybko. Dobra.
Batman, I primed my tank to explode.
Strzel, no to spróbujemy.
Just fire now.
Okej, podoba mi się to. Mnie to już nie ma.
Target selected.
<laughs> O.
Beginning hack now.
Dobra, no to rozpoczynam hakowanie, chociaż była też opcja na ogień zaparowy razy 10 i nie wiem, czy to nie była lepsza opcja może w tym wszystkim.
Batman, I've overcharged the tank's energy cells. It'll trigger an EMP when shot. Hacking target.
No to hakuj, koleżanko, hakuj, hakuj.
Okay, the tank's mine.
Dobra, no to pięknie.
Twin Rattler offline.
Byle tutaj spokój i nie wchodzić, no właśnie, w... No strzelaj.
Drone off.
You cannot sustain their hope any longer, Batman.
Dobra, pięknie, coś strzelone zostało.
They will die afraid and forsaken.
Tutaj teraz tego strzel. Cokolwiek mi to da.
Reflect on your failure as you salvage their corpses from the rubble.
Rozdamy ogień zaporowy razy 7, to nam też powinno nieźle pomóc.
Hacking drone.
<laughs> I wygląda na to, że chyba mogę wracać. O, nie mogę wracać, tam jest to wielkie dziadostwo.
EMP blast prepared. Shoot it.
Dobra, rozumiem. Albo nie rozumiem.
Takeover protocol initiated.
Okej. Podoba mi się tutaj. Podoba mi się tu.
I've got a tank.
Dobra, fajnie, że masz czołg.
Ha!
Ja mam rakietę. No właśnie, wymierzoną we mnie, ale jest okej.
Initiating hack.
22.
Rattler's been hit.
Dobra. Dobrze by było. A ktoś zniszczył za mnie to coś.
You cannot stop it, Batman. Their world is crumbling.
Niedobrze. O, bardzo niedobrze, bo tu rakieta na mnie leci. Kolejna rakieta i jestem niestety na celowniku.
Hacking target. Shoot the tank for an EMP.
Strzelam i co?
Kidnap me? Kidnap my dad? You'll pay.
Okej, ogień zaporowy.
Okay, next hack started.
13.
Multiple units offline, sir.
Jeszcze tego dziadostwa tutaj jest sporo.
We need to stop the hack at its source, otherwise this is over.
Nie wiem, czy dostają posiłki, czy nie.
Nothing changed, Sergeant.
Mam nadzieję, że nie.
Reduce that element to dust and this battle is ours.
Ale zaraz się przekonamy dość brutalnie, jeżeli mam jeszcze jakieś wsparcie.
Energy core destabilized. Take it out.
Dobra. Okej, jeszcze 9.
Twin Rattler down.
O, chyba na kogoś wjechałem tutaj.
The ones that fight at your side still believe in you.
Ale na mnie...
I will show them how misplaced that belief is.
Była tam rakieta wycelowana, ale na szczęście... O, to mi się podoba. Strzel...
EMP primed and ready.
No i dobrze.
Shoot the tank. We can do this.
Tak, jeszcze nie zdążyła powiedzieć, a już zniszczyła. Wow, co to za dziadostwo? To jakieś wieżyczki są rozstawione w tym wszystkim, co najgorsze.
Drone holding position, under fire. Twin Rattler hit.
Dobra, rakieta. O, niedobrze.
Target selected. Beginning hack now.
Dobrze. No hakuj, hakuj. Rozumiem, że...
Tank under control.
Dobra, dołączy do mnie, więc dobrze, że go nie zniszczyłem. Jeszcze 4 czołgi. W sumie to nie jestem pewien, czy to są dokładnie
Status critical. Awaiting orders.
It's time.
czołgi.
Send them in.
Czy to te wieżyczki może.
Yes, sir.
O kurczę, ale to nie ma co naprzeciwko tego stać.
I've lost a drone.
Czyżby jeszcze 3. To coś zostało zniszczone?
The Knight said you were gutless.
Tak. I jeszcze ostatnia zabawka została. 2, czyli... O właśnie, to jest ta ostatnia zabawka, z którą muszę mocno tutaj uważać. Jeszcze raz, dobra, teraz nie ma co ryzykować. Tutaj lepiej zrobić jakiś mały ostrzał. Czyżby?
O, wycelowane, tak to... Szkoda, że ten jeden dron, który jest ze mną... O, nie do końca tak to miało być.
Think you can evade me?
Okej. Czyżby tyle? Pięknie. Wow. No, w sumie nawet dobrze, że nie siedziałem w tym
There's nothing left, sir.
You played your part.
garażu.
Now Batman will play his.
Okej.
All drones destroyed. We did it! No, wait. Scarecrow's dropped infantry on the roof. They're trying to bypass the security lock. I can hold them off, but not for long.
No dobra.
Batman, I've got control of the security and utility systems on the rooftop. I can take the bastards out. You just set them up.
Okej, nie wiem jeszcze jak, ale spróbujemy coś tutaj zrobić. <laughs>
What the hell are you doing?
No to wyszła nam misja pełna walki, trzeba przyznać.
Damn thing off its hinges!
Możesz tu, Batmanie, się wspiąć?
We need the elevator intact.
O właśnie.
You said you could hack it!
Chyba się zaciąłeś. Co mam zrobić z wami? Jeszcze zobaczę, póki nikt mnie nie zauważył. Powstrzymaj milicję przed wyłączeniem systemu zabezpieczeń. Czyli co?
Militia are attacking GCPD. I need to stop them.
Czyli rozumiem, że standardowa walka, o ile wszyscy są tutaj nieuzbrojeni.
How the hell did he just take out an entire squad?
Nie podoba mi się to. Może... Ja tu nic nie zrobię, czyli chyba jedyne, co mi zostaje, wycelować w tego gościa
Can't wait to get down there and kill me some cops.
i załatwić ich szybko obu. Dobra. I teraz uważać tak, bo tu kręci się trochę dziwnych gości.
We got 'em.
Okej, podoba mi się ta pułapka. Teraz już rozumiem, jak to ma działać. Podoba mi się też to, o, ale ty, co ty, ciepły jakiś się kładziesz na Batmana. Podoba mi się to, że mogę ich do tego płotu podrzucić. Wyroczni i to też wygląda całkiem obiecująco wtedy. No, wszystkich mam tak z pół wyskoku. Ktoś tu chyba dostanie... Aj, przeszkodziłeś mi w kontrze. Dobra, rury? Co rury? Ruchy chyba. Nie ma czasu na rury.
On its way. Hang in there.
Ja sobie poradzę z nimi normalnie się bijąc tam, nie korzystając ze sztuczek. Jeszcze tego powal i jeszcze co? Jeden został? O, mogłem go sparaliżować może. O, właśnie. Jak już ostatni. O, nie ostatni, niedobrze. No to wow, ninja! No to zaczynamy zabawę od nowa. Panie, tylko medyków mi stąd tutaj zabierz. Dobra, nie, do tego nie. Do tego tu, o. Dobrze tu, Batmanie, kombinujesz. Dobra, i teraz mogę się zresztą bawić jakoś. Przynajmniej tak mi się wydaje. Będziemy próbować coś tutaj rozwiązać. Tu jakaś bomba, no i... Wow! Dobra, przydałoby się jakieś odnowienie żyć albo uzupełnienie tych, co mamy. Tak to...
Chociaż to w sumie to samo. O, ładnie zakręciłem. Batmanie, bo byś podniósł taką katanę, to zupełnie inaczej by się nam walczyło z nimi. No a tak trzeba się męczyć z tym dziadostwem. Nie mam co już podnieść. Chętnie by kogoś wysłał ogrodzenie, ale mam nadzieję, że to nie, że nowi ludzie nadchodzą z ogrodzenia, tylko że mam ich wysłać na ogrodzenie.
Batman, the fence!
No zobaczę, jak będę miał okazję. Nie sprawdziłem niestety, jaka jest kombinacja na ogrodzenie, chyba że po prostu mam ich tam jakoś kopnąć. O, ale ci znikają. <laughs> Tak, ręce całe mokre wręcz od tej walki. O, okej, okej. Dobra, ale to nie była ta sztuczka, którą chciałem wykonać. No nic, walczyć, robić swoje, no i jakoś doczekać się tutaj. O, odpowiedniej chwili do ataku. Ktoś tu chce? No właśnie, zostać porażony? Dobra, ten chyba idzie na mnie. Okej. Kontra. No i nie wyszła kontra. Dobra, atak z powietrza będzie na koniec, jak już załatwię tego. O, bo dobra, niech... O, niedobrze, uciekaj. Dobrze by było załatwić tego ninja i tego... Kurczę, padł mi cały, tu się dosłownie ślizga. To nie wygląda za dobrze. Jeszcze jeden. Dobrze by było stąd jakoś odskoczyć. Nie widzę go. Dobra, widzę go. Strzel w niego po prostu. Albo no, załatw go w ten sposób. Atak z powietrza, Batmanie. No. I teraz powinno się udać. Jeszcze raz. Jak on jest obezwładniony, to powinno... Jeszcze raz. Atak z powietrza. <laughs> No, tak to będziemy walczyć długo. No niemożliwe, żeby z tyloma się udało do tej pory, a tutaj z tym jednym by się człowiek miał męczyć. Atak z powietrza. No cały czas to robię, co chcą. Tak. No, myślałem, że już kończysz. No Batmanie, bo jeden cios i by było po tobie. Okej. Już więcej mi ich nie podsyłać. Mam dość. No, dziękuję bardzo.
We're the best, Bat! You won't keep up with us!
No okej, mam nadzieję, że Batman gdzieś się ukrył i nie stoi naprzeciwko. No pewnie. Chyba za bardzo przeliczyłem się co do Batmana. Okej, najpierw tego w białych strojach, nawet dwóch tych w białych strojach. Dobra, później się wami zajmę. Spokojnie. Ty, tak. I jeszcze twój kumpel. Ten się tu uparł na mnie. Kurczę, trzeba ich dobić, knockout. Ten... Chyba go dobiliśmy na szczęście. <laughs> Knockout. Tak, za dużo tych kombosów się pojawia, za dużo zaczynam wykonywać jeden.
Nice job.
Okej, pięknie. Jak zrobię jeden, to zaraz pojawia mi się... O, zapomniałem, że on naładowany jest. Zaraz pojawia mi się drugi i chcę go... No, zrób coś z nim.
I chcę zaraz wykonać inną kombinację. No i to tak później, no czemuś go nie trafił. No i to tak później jest. Chodź ktoś tu do mnie pod bramę. Chętnie podeślę go w te okolice. Okej, Batmanie, w ten sposób to ty za dużo tu nie podejrzysz z tej walki, nie zrobisz. Ale dobra, kop na bramę. Dobra, coś leci. <laughs> Tak, ładny atak. No i tutaj już zostaje mi tylko chyba rozwałka. Nie wiem, czy ktoś z tej strony był. Wydawało mi się przez chwilę, że widzę jakąś postać, ale nie. Więc nie wiem, czy mi ten drugi pozwoli na rozwałkę do końca. Zaraz się przekonamy. Niestety nie. Więc trzeba uważać. Okej. Dobrze było kogoś... No, myślałem, że wyślę go tam na te pręty. No niestety się nie udało, więc zobaczymy, jak to wyjdzie tym razem. O, odpalaj i jeszcze jeden chyba.
You're welcome.
Dobrze by było go rozwałką wziąć, no właśnie. I jeżeli to jest ostatni, to już jest mój. Leżeć. I więc już autentycznie nikogo nie podsyłać. O panie. Urlop mi się przyda.
Batman, there's a lot of people in here looking to thank you, the both of you. And I'm one of them. It looked bad for a minute there.
Thanks, Aaron, but you don't <laughs> need to. Oh, God.
What is it?
I think Scarecrow's at the movie studios. Dad's voice was just used to gain access.
Pull up a surveillance feed.
I've tried, and I can't get a hold of Robin. He was in there, right?
Don't worry, Oracle. I'm on my way.
Był, ale lepiej nie mówić, w jaki sposób tak, został tam <laughs> zamknięty na dłużej. No dobra, pytanie tylko, czy jak Robin zobaczy Batmana, to czy nam zaufa, czy będzie chciał jeszcze z nami walczyć. Oj.
He shot the bat?
Choć przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o walkę, to mam nadzieję, że na dłuższy czas mamy pod tym względem spokój.
That doesn't fit the profile at all. OCA says those guys were tight.
Nie to, żebym nie lubił, ale jest naprawdę gorąco w pokoju, a do tego wszystkiego jeszcze to wszystko. Dobra, może Batmobilem będzie wygodniej się tam dostać.
No way we're giving. Back her up. The road's blocked.
Okej, jedziemy. Po prostu będę szybciej niż latając po tym całym pilnowanym przez bandytów mieście. Ciekawe, czy na koniec gry, teraz tak mnie zastanawia. <laughs> Chyba nie wyszedł mu ten skok, Batmanie. Ciekawe, czy na koniec gry jeszcze ci bandyci zostaną, ponieważ mam nadzieję, że wtedy będę mógł wykonać misje dodatkowe.
Starting to think maybe I've been sniffing a gas.
Gorzej jakby się okazało, że misję dodatkowo opłacało się wypełnić teraz, już przed samym zakończeniem, bo później już jest autentyczny koniec.
Hard to tell with all this messed up crap going on.
No dobra, wchodzimy. Jeszcze myślę, że w tym odcinku zdążymy tu wskoczyć i zobaczyć, co się dzieje na dole.
Open.
Być może jeszcze z kimś walczyć. Jokerze, jesteś tutaj. Dawno się do mnie nie odzywałeś.
Chyba sam się nie wyleczyłem z tej choroby. Chociaż skoro tak pomyślałem, to możliwe, że gra coś takiego wymyśli też. Ponieważ działa po mojej myśli. Okej, jakoś tak tu spokojnie. Robinie, przyszedłem się zamknąć i ciebie wypuścić. Za wiele tu się nie zmieniło. A ty co? Tagujesz?
Tim.
So, there goes another boy wonder, lost to another supervillain. <laughs> If it's any consolation, I can't see him matching my incredible work with Jason, can you? Scarecrow will probably just pump him full of fear gas, then slit his little throat. Oh, what a waste. Ah, well, just you and me now, eh, kiddo? The real dynamic duo. Ha! There, there, dry those eyes. Seriously, when are you going to learn? Every time you let someone come between us, they end up dead or crippled or brainwashed into killing you. Take a hint, old boy. We may have had our differences, but you and me, we're made for each other.
Chcesz z gaśnicy dostać? Czyli jak rozumiem, to wszystko otagował strach na wróble.
Looking for someone? You should know by now that nowhere is safe. The Commissioner was so eager to betray you earlier, when his daughter's life depended on it. And now I have your Robin, the caged bird. Fascinating that your fears would drive you to lock your closest ally in a prison cell. Now those same fears will make you do as I say. There's a storage depot in Kingston. Go there, alone. Prepare to take off that mask, or your friends will die.
No to miło. Myślę, że będzie powtórka z rozrywki i weźmiemy ze sobą Harley Quinn, ale tak się też nie stało. No dobra, czyli wychodzimy tutaj windą, wyjeżdżamy w górę.
Giving up the cowl, eh, Batsy? Good for you. You save your friends, I get another token toxin. <laughs> Hang on. What if Sackface kills you once he's had his fun? I changed my mind. We don't have to go. Caring for friends is overrated, especially yours. They can't be left alone for 5 minutes without being kidnapped.
Otóż to, Jokerowi raczej nie powinno zależeć na tym, żebyśmy zginęli, a tymczasem, no myślę, że tu, jeżeli nie ma się z kim bić, I z kim rozmawiać.
You left him in a cell.
He wasn't safe.
And he is now? He'd take a bullet for you, Bruce. We all would. But you left him defenseless. You didn't even give him a choice. I'm sorry, Bruce, but you have to get him back. Whatever it takes.
So it's decision time, Bats. Give yourself up to Scarecrow and get us both killed? Or is it time for the new dynamic duo to hit the streets?
Okej, i w tym miejscu pożegnamy się już w tej części Batmana i widzimy się niebawem w kolejnej. Tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!
Scarecrow needs.